Cześć, ja jestem Olek. Jak co wy jeszcze nie wiecie, to jest ten świat, na którym my będziemy grać za osadnika. O, nie za osadnika, no ja mam teraz takiego skina, ale no. Ech, jak to powiedzieć, gracz, który gra w tym, tym, o. Ja wam teraz pokażę naszą wioskę. Zobaczcie, tutaj to my jeszcze tam pójdziemy, ale to już na odcinkach. I zobaczcie, tutaj jest taki mostek jakby, tutaj można sobie na ryby chodzić. Tutaj, w tym domu chyba, tak, tak, w tym, w tym domu mieszka yy, prezydent naszej wioski. Mm, co jeszcze, co jeszcze? Ale tutaj nic u nas takiego ciekawego nie jest. I o tutaj, tak? Tutaj nasza skrzynia, nasz domek, nawet tu pisze, tu mieszka Olek. Farmer. Tak, my będziemy pracować za farmera. Będziemy tutaj, tak, nie? Te ogrody, te wszystkie. Wszystko pozabierać z, no, ogrody będziemy robić, no. Co jeszcze, co jeszcze? Ale będzie się działo. Coś będzie się działo, zobaczycie. Będzie się naprawdę działo. Eee, o, tu to kopalnia, jeszcze nie zauważyłem. Nie znam jeszcze tej wioski. Może psy szczekają. No dobra. Tutaj co wam jeszcze pokazać? Tutaj jakiś taki jakby rzeka, staw. No. Yy, koty biegają. Mm, trzeba coś jeszcze może znaleźć. A. I powiem już wam teraz, yy, co tam w tamtym odcinku będzie się działo. Powiem, o, drzwi trzeba zamknąć. Jeszcze nie wiem, o tak będzie, że do nas przyjedzie prezydent, albo że my dostajemy zarplatę od prezydenta naszej wioski za te ogrody. No wiem, tutaj jest mało. Dwa chyba. Tam u nas koło domu. Chyba, czekajcie, bo ja jeszcze nie znam tej wioski. Tak, o tam jedna, tak.
Dobra, nie, chyba dwie są, chyba dwie. Yy, tak, co jeszcze, co jeszcze? I potem, potem, kiedyś, kiedyś, jeszcze kiedyś, yy, my będziemy jakby bogaci staliśmy i, yy, i będziemy mieszkać w tym domu. Możemy już nawet zobaczyć. No. Dobra. O, dobra, wiecie co, wezmę tutaj o tak elytrę, zrazu biorę i ulecę. Tak. No nie będę wam już wszystkiego mówić, co będzie. Macie oglądać filmiki, wtedy będziecie wiedzieć tutaj. I wstawcie mi na przykład no łapkę w górę, jak to wiedzieliście już gdzieś taki ten, a jak co nie wiedzieliście, to też łapka w górę. No. Dobra, tam zniszczyłem, to nic. Tutaj schody. No chyba wiecie, jak to wszystko wygląda. Tutaj ten. A nie, nie, nie. Bo, bo jakby tam coś było, nie? Nie. Yy, coś możemy jeszcze. No wiecie, takie korytarze same. Yy, pochodnie trzeba. Tak. O. E, a ja jeszcze takiego pomieszczenia w tym budynku nie wiedziałem nigdy. O, a co tu jest? Aha, sadzonki nie dębu. A możecie mi powiedzieć, y, jakiego to drzewa jest sadzonki? O takie sadzonki. Myślę, że nikt nie zobaczy. O, to... O. Dobra. To może już dla was już ten odcinek się kończy, no. Taki króciutki odcinek, żebyście wy wiedzieli, co będzie. Tutaj wam pokazuję. No i już możemy wyjść. Dobra. Mm, co wam jeszcze? Co wam jeszcze? Ale my nie będziemy tylko rolnikiem. Zobaczycie, jakim my jeszcze będziemy pracować. To już krótki ma być odcinek, taki malutki. Bym ja wam tylko powiedział. I powiedzcie mi proszę, jak to zrobić mi. Wiecie co zrobić. Ja to o tak powiększam.
Żeby było wam dobrze widoczne. Bo nie daję sobie z tym radę. Dobra. Mm, co jeszcze wam tu pokazać? Trochę wam to nudzę, ale... Dobra, jeszcze wam coś muszę pokazać. A, jeszcze wam powiem jedno takie coś. Albo nie, nie będę wam tak mówił. Nie będę wam tego mówił. Dobra, to już chyba będzie koniec odcinka, bo to był taki króciutki odcineczek, gdzie my będziemy mieszkać. Dobra. No już. Cześć, eluwa gościu, pa, pa. Do jutra, do jutra. Wiecie na jaką godzinę. Tamten odcinek zobaczcie, tam będzie. No taki to mały odcinek, informacje, zapraszamy. No, no to macie.